Nie no, musi pan przyjechać jak najszybciej, bo mamy pociąg zaraz po prostu.
To proszę przysłać kogoś. Halo?
Halo?
No musi pan kogoś przysłać, bo mamy, za chwilę mamy pociąg do Kielc, proszę pana. Z dziećmi jesteśmy.
No ale to będzie za dwie i pół godziny.
No nie, proszę pana, musi to być ktoś już, bo inaczej no to my, my utkwimy na noc w Gdańsku, a nie mamy gdzie nocować.
I klucz nie idzie wyciągnąć?
Nic się nie da zrobić, kluczyk nie da się przekręcić, szafka się nie da otworzyć, tam są nasze bagaże.
Ja myślę, że pojechać bez bagaży.
Jak możemy jechać bez bagaży? Tam są wszystkie nasze rzeczy. A co wtedy, jak pojedziemy bez bagaży? Co, no co wtedy się stanie z naszymi bagażami?
Ja pani przyślę te bagaże.
Nie, nie ma takiej opcji.
Tylko, że tam jest moja ładowarka i inne rzeczy, które potrzebuję na już.
No.
Moja bielizna, moje ubrania.
A jak... Kurde, no nie mam problemu.
Dużo tych bagaży jest?
Trzy, y, trzy bagaże.
No.
Pierwszą bez problemu otworzyliśmy.
To wszystko zapakujemy i wyślemy. Pani poda SMS-em adres, tak?
No co to nie, nie powinno być na dworcu tymczasowym kogoś od tego?
Strzępka 55, tak?
Nie, 32.
32?
32. Czemu
No dobra, jak ten klucz utknął, to to jechać do domu spokojnie.
A kiedy przyśle pan bagaże?
Jutro wyślę już.
Kurierem?
Tak. Dobra.
Trzymaj, proszę cię. Dobra, ale ja nie będę jechać. No zatrzymaj. Zatrzymaj.
Dlaczego?
No bo ja chcę coś sprawdzić. No Jezus. No i taki pomysł. Za szybko, powiedz, że trzeba.
Halo?
Nie da rady.
Jest, jest pani tam jeszcze?
No jesteśmy tu cały czas.
Niech pani popatrzy, czy się kluczyk zgadza z szafką.
Czy to jest 32?
32, no spójrzcie.
No.
Potwierdź skarbie 32.
Tak, 32 i szafka 32.
Jedną otworzyliśmy bez problemu, a drugiej nie możemy.
A którą wy żeście otworzyli?
No otwieraliśmy y, szóstkę, szóstkę.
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 No. To wysłać SMS-a dokładnie z adresem, tak?
A nie możecie tego jakoś teraz zrobić, bo nam jest to...
A kluczyk jest zablokowany, tak?
No tak.
Teraz nam jest to potrzebne.
No tak, a jak w, no, w nocy ktoś otworzy?
Kluczyk jest zablokowany.
Jakby ja nie zostawiam moich bagaży w jakimś obcym miejscu.
Która godzina?
Paręnaście kilometrów do, od mojego domu.
Aj Boże.
Paręnaście. Zapłaciłam pieniądze, żeby moje bagaże były bezpieczne.
Parę set.
Paręset, a nie parę razy. Jakie parę
Nie jadę stąd!
Nie wyjadę do domu bez moich bagaży.
Czemu to się przekręciło?
bagaży.
Cholera, ale to co się przekręciło, bo to...
No weź to kamień. Ja bym tą szafkę całą rozwalił.
Ja też, no.
Pan mówił, że się nie da.
No co my teraz robimy?
No to tą blachę rozwalić trzeba.
Co my teraz robimy?
No nic nie zrobimy.
Mamo, ale ja nie zostawię moich rzeczy.
No ale nie mamy wyjścia. Pociąg nam odjedzie zaraz.
Bez sensu w ogóle był ten wyjazd. To wszystkie nasze rzeczy. Czyściutko. Jedyne co mam przy sobie to strój kąpielowy.
Ja mam tylko picie.
I dwa ręczniki i klapki.
Tylko mam picie. Z piciem brat.
Wyobraź sobie, żebym zostawiła sobie wszystkie swoje rzeczy. Po prostu nie masz, nie rozumiesz po prostu.
Nie rozwal tą szafkę. Bez sensu, niech niech sami otworzyła.
Moja ładowarka, moje rzeczy, moje, moje wszystkie rzeczy, moje walki, moje... Specjalnie brałam, żeby w pociągu czytać mangi i teraz sobie chuja.
Od początku ta szafka była problematyczna.
No weź tę całą szafkę tym kamieniem.
Co?
Nie da się.
To później nie oddadzą nic i powiedzą, że zepsuliśmy. Tak.